W polskim prawie o broni jest jeden absolutnie kluczowy element, który decyduje w zasadzie o wszystkim. To tak zwany uzasadniony powód. I to właśnie od niego zależy, czy ktoś może legalnie posiadać broń. Zobaczmy więc, co to dokładnie oznacza i jak to działa w praktyce. Zaczynajmy. Okej, zacznijmy od pytania, które chyba każdy sobie zadaje na samym początku. Czy to jest tak, że jeśli ktoś po prostu chce mieć broń, to wystarczy, żeby złożyć wniosek i tyle?
Odpowiedź, którą daje nam ustawa o broni i amunicji, jest krótka, jednoznaczna i dla niektórych może być sporym zaskoczeniem. Sama chęć to zdecydowanie za mało.
I tutaj dochodzimy do sedna. Ustawa wymaga czegoś, co nazywa się właśnie uzasadnionym powodem. I to nie jest, wiecie, zwykła deklaracja „bo chcę”. To musi być solidna, oparta na dowodach argumentacja, którą przedstawia się policji, żeby ją przekonać, że ta broń jest naprawdę do czegoś konkretnego potrzebna.
No właśnie, ta prawna przeszkoda to fundament każdego wniosku. Trzeba udowodnić, że broń jest potrzebna do jakiegoś jasno określonego celu. Ustawa wymienia kilka takich celów, ale w praktyce w życiu większość osób idzie jedną z dwóch bardzo, ale to bardzo różnych dróg. Przyjrzyjmy się zatem tej pierwszej ścieżce, która nie ma co ukrywać jest uważana za najtrudniejszą z możliwych – zdobycie pozwolenia na broń do celów ochrony osobistej.
No dobrze, ale dlaczego to jest takie trudne? Bo tu nie chodzi o subiektywne poczucie zagrożenia. Liczą się twarde, obiektywne fakty. Dowody, które pokazują, że czyjeś życie lub zdrowie jest w realnym, stałym i ponadprzeciętnym niebezpieczeństwie.
I to jest naprawdę ciekawe, bo trzeba przejść taki jakby trzyetapowy test. Po pierwsze, zagrożenie musi być konkretne, a nie jakieś hipotetyczne, a co by było gdyby. Po drugie, musi być stałe. Albo przynajmniej regularnie się powtarzać. Jednorazowy, nawet bardzo przykry incydent to po prostu za mało. I wreszcie po trzecie, trzeba udowodnić, że inne środki ochrony, alarmy, ochrona fizyczna już nie wystarczają.
Ten przykład z materiału źródłowego idealnie to pokazuje. Mamy tu osobę wykonującą zawód wysokiego ryzyka, mamy udokumentowane groźby zgłoszone na policję i mamy stałe narażenie na niebezpieczeństwo. To jest dokładnie ten rodzaj argumentacji, jakiego oczekuje się w takim przypadku.
Dobrze, a teraz przeskoczmy do tej drugiej, zupełnie innej ścieżki. Spójrzcie na ten kontrast. Przy obronie osobistej wszystko kręci się wokół dowodów na zagrożenie, które często są trudne do udowodnienia. A przy strzelectwie sportowym, cóż, tu wszystko opiera się na obiektywnych, łatwych do zweryfikowania papierach.
No właśnie. Przejdźmy do tej drugiej i zdecydowanie popularniejszej drogi – pozwolenie na broń do celów sportowych. Tu cała procedura jest o wiele bardziej ustrukturyzowana i, powiedzmy sobie szczerze, przewidywalna.
Zamiast udowadniać, że ktoś czyha na nasze życie, trzeba udowodnić swoje zaangażowanie w sport. I to jest w zasadzie taka lista do odhaczania. Jest członkostwo w klubie? Jest. Jest ważna licencja Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego? Jest. Jest udokumentowany udział w zawodach i treningach? Jest. Wszystko jest czarno na białym.
I znowu, zobaczmy konkretny przykład. Wnioskodawca jasno mówi, jaką dyscyplinę uprawia, od jak dawna, pokazuje licencję i udział w zawodach, a potem precyzyjnie wskazuje, jakiej broni potrzebuje i do czego. To jest uzasadnienie oparte na faktach, a nie na emocjach.
Oczywiście, ochrona osobista i sport to nie wszystko. Ustawa przewiduje też kilka innych, bardziej specjalistycznych celów, dla których można ubiegać się o broń.
Ta tabela świetnie to zbiera w całość. Dla myśliwych kluczowe będą uprawnienia łowieckie. Dla kolekcjonerów trzeba wykazać swoje zainteresowanie historią czy techniką. Dla instruktorów oczywiście uprawnienia do prowadzenia szkoleń, a dla pracowników ochrony umowa o pracę, która tego wymaga. Każdy cel ma swój własny zestaw dowodów.
W porządku, to teraz zbierzmy to wszystko razem. Patrząc na te wszystkie ścieżki, można wyciągnąć kilka uniwersalnych zasad, które są po prostu kluczem do sukcesu.
Niezależnie od tego, czy chodzi o sport, myślistwo czy kolekcjonerstwo, te zasady są zawsze te same. Po pierwsze, konkret. Po drugie, twarde dowody. Po trzecie, spójność i prawdomówność. I co super ważne, trzeba logicznie połączyć swoją potrzebę z tym konkretnym modelem broni, o który się wnioskuje.
A więc podsumowując, kluczowa sprawa jest taka. Zdobycie pozwolenia na broń w Polsce to nie jest wysłanie prośby. To jest zbudowanie całej sprawy. Dobre uzasadnienie poparte papierami musi być mocne, spójne i po prostu nie do podważenia.
A jeśli kogoś interesuje cały ten proces, krok po kroku, od dokumentów przez badania aż po egzaminy, to materiał źródłowy, na którym bazowaliśmy, udostępnia świetny, darmowy poradnik. Link do tego e-booka znajdziecie w opisie. Dzięki za uwagę!